Batman od zawsze był wyjątkowo popularną postacią, tego chyba nie trzeba w żaden sposób podważać. Wobec tego bardzo łatwo domyślić się, że doczekał się on bardzo wielu gier adaptujących jego lore, że tak to ujmę. W wiele z nich niestety nie grałem, ale o niektórych słyszałem od innych graczy i niestety w większości przypadków nie były to pozytywne opinie. Domyślam się, że gier z Batmanem namnożyło się przez lata tyle, że na pewno zdarzyły się jakieś dobre, ale nawet jeśli widać, że tak naprawdę przez długi czas żadna nie przebiła się do powszechnej świadomości. Ten stan rzeczy zmienił się po premierze gry Batman Arkham Asylum. Z dzisiejszej perspektywy nie wygląda ona jakoś specjalnie innowacyjnie, ale pierwotnie po premierze to była niemalże rewolucja i wyznacznik nowej jakości w wytworzeniu gier o superbohaterach. Aż jestem zdziwiony, że przez te lata nikt nie zechciał przebić tego sukcesu, tworząc dobre gry z innymi komiksowymi herosami. Wiem, wiem, że później namnożyło się też sporo gier na licencji filmowej, ale były one pożałowania godne. Tak naprawdę dopiero teraz najnowszy Spider-Man od Insomniac pokazuje, że jest szansa, aby się to zmieniło. Tak czy siak, wtedy wreszcie doczekaliśmy się naprawdę dobrej gry o Mrocznym Rycerzu, która może stawać w szranki z innymi grami AAA. Tak świetna gra oczywiście musiała doczekać się sequela, tym razem o podtytule Arkham City, który był w wielu aspektach nawet lepszy, przynajmniej moim zdaniem. Miał jeszcze lepszą fabułę, był jeszcze lepszym fanserwisem dla fanów komiksów, no i przy okazji dał nam na wpół otwarty świat, w którym mogliśmy robić coś więcej poza głównym questem. Był to jeszcze jeden dowód na to, że jeśli chodzi o gry superbohaterskie, Rocksteady wyprzedza wielu o lata świetlne. Potem po drodze pojawiło się Batman Arkham Origins, które było robione przez inne studio i choć nie była to gra zła, to jednak była w wielu aspektach słabsza od dwóch poprzednich. Innymi słowy, nie był to gniot, ale na pewno nie arcydzieło. No ale po tej drobnej wpadce nadeszła pora, aby wreszcie domknąć grową trylogię Mrocznego Rycerza. W 2015 doczekaliśmy się premiery ostatniej części serii, tym razem o podtytule Arkham Knight. Jeśli o mnie chodzi, była to druga najbardziej oczekiwana przeze mnie gra roku 2015. Zaraz po Wiedźminie 3, ale przyznam się bez bicia, że nawet ja nie spodziewałem się, że będzie to premiera tak burzliwa. Otóż tak się niestety złożyło, że ta gra zyskała większy rozgłos przez totalnie skopany port na PC, który był tak przepełniony glitchami i przy okazji miał gorszą grafikę niż na konsoli, co już samo w sobie jest wyjątkowe, że twórcy byli zmuszeni na jakiś czas usunąć ją ze sprzedaży, aby ją naprawić. I choć z tego, co rozumiem, cała sytuacja została zażegnana, niesmak chyba pozostał, bo coraz bardziej wydaje mi się, że Arkham Knight jest pamiętany dzisiaj tylko w kontekście tego spapranego portu. Mało kto mówi o tej grze w kontekście jej jakości. W związku z tym postanowiłem trochę wybić się z tłumu i pokazać wam, jak dobrą grą jest Arkham Knight, czy warto zagrać w nią po latach. Ale oczywiście zacznijmy po kolei.
Od fabuły, która jest wyjątkowo typowym dniem z życia Batmana. Nagle, ni stąd, ni zowąd nad Gotham pojawia się widmo zagłady. Podstępny i obecnie wyjątkowo przerażający strach na wróble postanowił rozpylić w całym mieście swoją toksynę strachu, która sprawia, iż ludzie tracą zmysły i często stają się agresywni. No ale co tam, to na pewno nie jest pierwszy raz, gdy Batman musi mu wybić tego typu głupoty z głowy. Aczkolwiek haczyk jest taki, że strach na wróble nie działa sam, gdyż korzysta on z asysty tajemniczego jegomościa, tytułowego rycerza Arkham, który dowodzi całą armią żołnierzy uzbrojonych po zęby. Na dodatek szanowny pan rycerz zdaje się wiedzieć o Batmanie bardzo wiele, tak jakby znał go osobiście. Natomiast sam Batman nie ma pojęcia, kim jest. Ale na obecną chwilę ważne jest to, że Gotham jest oblężone, a nikt nie lubi, kiedy jego miasto jest oblężone. Zatem nasz Batsy musi przywrócić porządek w mieście i przepędzić złoli. Wiem, że wielu graczy uważa, że to fabuła Arkham City jest najlepsza z całej serii, ale ja się z tym nie zgodzę, bo dla mnie to fabuła Arkham Knighta jest najlepsza. Choć na pewno nie jest idealna, do czego jeszcze wrócę. Fakt, znowu musimy uratować miasto przed zagładą, co nie jest od dawna niczym oryginalnym, ale podobnie jak w większości historii o bohaterach latających w piżamach, całość jedzie niemal wyłącznie na postaciach, a trzeba przyznać, że postacie w tej grze są naprawdę świetnie napisane, a w szczególności Batman, co ma sens, gdyż jest głównym bohaterem. Tak jak w poprzednich grach jest to jedna z najlepszych inkarnacji tej postaci. Cóż, moim zdaniem przynajmniej. Jest diabolicznie inteligentny i autentycznie przygotowany na wszystko. Jednocześnie nie ma sobie równych, jeśli chodzi o walkę wręcz. Aczkolwiek akurat ta część eksploruje pewną cechę charakteru, która do tej pory chyba nie była eksplorowana w tej serii, bo nie wiem, czy wiecie, ale Batman potrafi być często strasznym dupkiem. Tak, zawsze walczy on o dobro i sprawiedliwość, ale nie boi się on przy tym lekko manipulować swoimi bliskimi, co może u niektórych wywołać mieszane uczucia. Bardzo lubię to, że ta gra przedstawia Batmana w tak niejednoznacznym świetle. Jest to kolejny dowód na to, że panowie z Rocksteady znają naszego ikonicznego bohatera na wylot. Jednocześnie zdają sobie sprawę, że byłoby fajnie dodać coś nowego od siebie, tak aby urozmaicić tą postać. Nie znaczy to jednak, że reszta bohaterów ssie. Oj nie. Bardzo cieszy mnie to, że niektóre postacie, które teoretycznie były już w poprzednich częściach, jak na przykład Barbara Gordon czy Robin, dostają odrobinę więcej czasu ekranowego i dzięki temu mają okazję bardziej zabłysnąć. Ale przyznaję, że trochę bawi mnie to, że w pewnym momencie orientujesz się, że większość z nich staje się damsel in distress i Batman często musi ratować im skórę po kilka razy. Ale i tak cieszy mnie, że obsada tutaj jest tak szeroka i nieźle napisana. To samo tyczy się złoczyńców. Pod tym względem powiedzmy, że bestiariusz jest wyjątkowo szeroki. Tak samo jak dwie poprzednie gry, Arkham Knight oferuje ogromną galerię złoczyńców Batmana. Mamy tu masę znanych i ikonicznych złoli, takich jak Two-Face czy Pingwin, ale równocześnie mamy tu też sporo mniej znanych postaci, takich jak Profesor Pig, czy Firefly, co cieszy mnie podwójnie, bo jestem za tym, aby promować mniej znanych złoli. No ale umówmy się, jeśli chodzi o villainów, najważniejsza jest tu tylko dwójka. Strach na wróble oraz tytułowy Arkham Knight. Co do tego pierwszego jestem całkiem zaskoczony, gdyż w wielu aspektach niekoniecznie jest to ten sam strach, którego widzieliśmy w Arkham Asylum. Tamta inkarnacja była znacznie bardziej kreskówkowa, wyjątkowo przerysowana, natomiast tutaj Strach na wróble stara się zachowywać 100% na serio, niemalże tak jakby był zupełnie nową postacią. Dla mnie jest to świetne ukazanie tego złoczyńcy i choć nie pojawia się on wyjątkowo często, czuć, że stanowi on poważne zagrożenie. Aczkolwiek mógłby trochę przystopować z tymi złowrogimi przemowami na telebimach o tym, jak to Batman przegra i on wygra i nie ma sensu dalej walczyć, bo z czasem staje się to trochę nudne. Swoją drogą jego modus operandi, czyli korzystanie z gazu strachu, jest także idealnym sposobem, aby urozmaicić narrację. Chodzi mi o to, że Batman w pewnym momencie wystawia się na ogromną dawkę gazu strachu. Pamiętacie ten moment, gdy w Arkham Asylum Batman doświadczał dziwacznych wizji spowodowanych przez ostrą dawkę gazu strachu? Tutaj wystawił się on na jeszcze większą dawkę, która w tym przypadku ma długotrwały efekt. Wobec tego znacznie częściej doświadcza on dziwacznych wizji, a w pewnym momencie aż trudno stwierdzić, czy to, co widzi nasz mroczny rycerz, jest prawdą, czy wytworem jego skażonej wyobraźni. Uwielbiam ten motyw, gdyż jest to świetny sposób na zabawę narracją. Nie ma co, Arkham Knight jest jedną z ciekawszych gier, jeśli chodzi o reżyserię, jeśli mogę tak to ująć. Cały ten motyw z wizjami jest także świetnym pomysłem, aby przywrócić postać Jokera. Pewnie teraz spytacie, ale chwila, czy Joker nie zginął pod koniec Arkham City? Tak, owszem, zginął, ale po ostrej dawce gazu strachu Batmana zaczyna prześladować jego cielesna emancypacja, która cały czas zachęca go, aby pójść na całość i nie przejmować się pobocznymi ofiarami podczas naszej krucjaty. Ma to też związek z tym, że Batman wciąż ma w sobie trochę krwi Jokera. Przez to istnieje obawa, że przejmie jego charakter, tak jak inni zarażeni chorobą Jokera. No bo wiecie, nauka i te sprawy. Na początku nie byłem przekonany do tego motywu, no bo fajnie byłoby chociaż raz zobaczyć grową historię Batmana bez Jokera. Ale z drugiej strony pamiętajmy, że jest to tylko wizja. To nie jest tak, że zakończenie Arkham City zostało olane, zatem dzięki temu twórcy mogli mieć ciastko i zjeść ciastko. Jak widać, do tej pory mocno chwalę stronę fabularną tej gry, prawda? Ale niestety są tu dwie rzeczy, które niekoniecznie mi się podobają. Pierwsza z nich to postać tytułowego rycerza Arkham. Z tego co rozumiem, reklamowano tą grę tym, że jest to zupełnie nowa postać, a głównym motywem będzie odkrycie jego tożsamości. Kim ten tajemniczy jegomość jest i jaki ma związek z Batmanem, to Jason Todd.
Nie, to po prostu Jason Todd. Ta, teraz tak, jeśli nie jesteście fanami komiksów, to ten twist może się wam spodobać. Chociaż nawet wtedy można go wcześniej przewidzieć, gdyż gra w pewnym momencie otwarcie to sugeruje. Ale dla takiego znawcy komiksów jak ja, to jest trochę zmarnowana okazja. Jest to po prostu zbyt ograny motyw, aby był bardziej zaskakujący. Druga sprawa, zakończenie. I nie chodzi mi o zakończenie samo w sobie, bo jest ono naprawdę super i jest świetnym domknięciem tej trylogii. Problem w tym, że zapewne dla większości graczy będzie ono niepełne, bo aby doświadczyć epilogu growej trylogii Batmana w całej swojej okazałości, gracz musi wykonać wszystkie poboczne aktywności, wliczając w to rozwiązanie wszystkich lub przynajmniej większości zagadek Riddlera, których jest co najmniej 300. Być może to jest głównie mój problem, bo nie jestem fanem wykonywania tego typu rzeczy, ale mnie to osobiście wkurza. Fakt, ma to sens w kontekście fabuły, ale jak dla mnie takie blokowanie tak ważnej treści, jaką jest zakończenie, jest trochę słabym zagraniem. Cóż, tyle dobrze, że nie trzeba za nie zapłacić, ale i tak nie jestem fanem tego zabiegu. No dobra, ale chyba nareszcie nadeszła pora, aby pogadać o tym, jak się w tego Batmana w ogóle gra. Pod względem rozgrywki Arkham Knight stosuje filozofię, którą zawsze bardzo szanuję. Głosi ona, jeśli coś nie jest popsute, to nie ma sensu tego naprawiać. Ostatnia część trylogii nie zmienia drastycznie formuły, a jedynie ulepsza wszystko to, co było świetne w dwóch poprzednich grach. Ponownie dostajemy tu całkiem spory, na wpół otwarty świat, w którym oprócz wątku głównego mamy całą masę innych rzeczy do roboty. Mamy tu całą masę misji pobocznych związanych z najróżniejszymi złoczyńcami, którzy oczywiście skorzystali z tego, że Gotham ogarnął chaos. A to raz musimy powstrzymać Two-Face'a przed rabowaniem banków, a to raz musimy powstrzymać Firefly'a przed podpalaniem budynków. Okazjonalnie możemy rozwiązać zagadkę tajemniczych morderstw, którym towarzyszy operowa muzyka. No, generalnie Batman nie ma co narzekać na brak roboty. Aczkolwiek większość tych misji cierpi na poważną chorobę, znaną jako monotonia. Owszem, prawie każda z nich kończy się świetnym finałem, a kiedy już je wykonasz, to czujesz ogromną satysfakcję, no i przy okazji dostajesz także punkty doświadczenia, co też jest niezłą motywacją. Ale aby dojść do tych fajnych finałów, musimy po drodze w kółko robić to samo. Jedyne zadania, które są zawsze relatywnie różnorodne, to te związane z Riddlerem, gdzie musimy rozwiązywać jego pokręcone zagadki, które swoją drogą są całkiem nieźle przemyślane, ale poza tym, choć doceniam fabularną stronę tych misji, byłbym bardziej rad, gdyby były bardziej różnorodne. Nie wspomnę tu nawet o misjach polegających na wyzwalaniu posterunków, czy usuwaniu bomb z drogi. Te zadania równie dobrze mogłyby występować w jakimś sandboxie Ubisoftu. O ile kiedyś podczas mojego pierwszego playthrough nawet lubiłem je wykonywać, tak teraz nie czułem większej motywacji, aby je robić. A jeszcze jak mowa o złoczyńcach, w tej grze prawie nie ma walk z bossami. Czemu?
Nie mam pojęcia, ale to jest strasznie rozczarowujące. System walki jest praktycznie taki sam jak w poprzednich grach, z tym, że tutaj moim zdaniem wypada on najlepiej z całej trylogii. Większość walk opiera się na efektownym kontrowaniu ciosów przeciwnika i efektownym obijaniu mordy bandytom. Na początku wygląda to trochę monotonnie, lecz z czasem wyzwanie staje się coraz większe. Pojawiają się tu także nowi przeciwnicy, którzy mają konkretne umiejętności, jak na przykład medycy, którzy są w stanie obudzić znokautowanych przez nas zbirów. Na takich trzeba stosować osobną taktykę, zatem podczas starcia z większą grupą tego typu przeciwników musimy cały czas mieć się na baczności. Ale na szczęście Batman także ma trochę nowych asów w rękawie. Przede wszystkim dodano tu nowy ruch pozwalający znokautować większą grupę wrogów. No i nie zapominajmy, że nasz Batsy posiada także mnóstwo gadżetów, takie jak syntezator mowy imitujący głos danej postaci lub zakłócacz, dzięki któremu możemy sabotować sprzęt naszego wroga. Jak zawsze Mroczny Rycerz jest przygotowany na każdą ewentualność. Ale jeśli nie lubimy głośnych bitek, równie dobrze możemy załatwić naszych oponentów po cichu. O ile zazwyczaj nie jestem fanem skradania się w grach, tak tutaj bardzo lubię ten motyw. Tym bardziej, że tutaj wrogowie nie są idiotami o pamięci złotej rybki. To nie jest tak, że możemy przykładowo nokautować ich tylko z poziomu podłogi. Prędzej czy później zorientują się, że chcesz ich załatwić w ten sposób. Zatem później będą pilnować, abyś tego nie robił. Przykładowo podkładając miny pod podłogą. Podczas tego typu starć z czasem musisz ciągle zmieniać swoją taktykę. I to właśnie sprawia, że te sekcje rzadko kiedy są monotonne. Ale chyba najwyższa pora wspomnieć o największej nowości, którą wprowadza Arkham Knight. Otóż w tej grze nareszcie dane nam będzie pojeździć Batmobilem, który będzie nam wyjątkowo potrzebny do walki z dronami milicji i do wykonania niektórych misji. Z tego co rozumiem, jego dodanie wzbudziło sporo skrajnych emocji. Wielu narzeka na to, że tego Batmobilu jest tu za dużo i że musimy zbyt często z niego korzystać i że równie dobrze przez to ta gra mogłaby się nazywać Batmobile The Game. Ale wiecie co? Ja tego tak nie odczułem. Owszem, nasz pojazd jak najbardziej jest przydatny w wielu kwestiach, ale to nie jest tak, że musimy go używać cały czas. Przeciwnie, mamy wybór. Chcemy się poruszać głównie Batmobilem? Spoko. Nie chcemy? Nic nie szkodzi. Możesz w każdej chwili polatać za pomocą peleryny pośród budynków. I moim zdaniem jest to znacznie lepsza opcja, gdyż po pierwsze nie jest to lokacja tak ciasna jak Arkham City, przez to szybowanie sprawia tyle frajdy, co bujanie się po pajęczynie w najnowszym Spider-Manie. A po drugie dzięki temu możemy podziwiać kunszt projektantów, którzy powołali Gotham City do życia. Bo co jak co, ale to miasto jest po prostu świetnie zaprojektowane i przy okazji jest wypełnione całą masą smaczków dla fanów lore Batmana. Wydaje mi się, że to właśnie od tej gry zacząłem zwracać uwagę na poziom szczegółów w lokacjach z gier. Serio, ilość detali jest tu porażająca i ogólnie graficznie Arkham Knight nadal prezentuje się kapitalnie. Gdyby ktoś powiedział mi, że ta gra miała premierę wczoraj, to uwierzyłbym. No i ten deszcz. O raju, tak dobrego deszczu nie widziałem w grach od naprawdę, naprawdę dawna. A jeśli już mówimy o technikaliach, jestem rad ogłosić, że właściwie nie ma tu żadnych poważniejszych glitchów.
Ech, no dobra, prawie żadnych. Ale przechodząc wreszcie do podsumowania, Batman Arkham Knight to moja ulubiona część serii. Ha, nie, powiem więcej, to jedna z moich ulubionych gier w ogóle. Wiem, co mówię, bo gram w tą grę już trzeci raz i nadal bawiłem się przy niej wyśmienicie. A w moim przypadku jest to jakiś znak. Jasne, nie jest to gra idealna i gdyby to ode mnie zależało, kilka rzeczy zrobiłbym inaczej. Ale jak dla mnie pozytywów jest znacznie więcej niż negatywów. Moim zdaniem ta gra równie dobrze mogłaby wyjść wczoraj i uwierzyłbym na słowo, gdyby ktoś tak powiedział. Moim zdaniem jest to świetne domknięcie growej trylogii Batmana. Nic dodać, nic ująć. A z mojej strony to by było na tyle, jak zwykle dzięki za uwagę, no i trzymajcie się do następnego razu, cześć!